Cześć, ja jestem Seba Show. Witam was na kanale Kidrax Gaming. Dzisiaj temat bardzo poważny i dzisiaj porozmawiamy sobie normalnie, bez żadnych wygłupów, bez żadnego udawania, bez żadnego mojego kreowania jakiejkolwiek postaci. Dzisiaj porozmawiamy sobie o naszym narodzie, Polska, o przepięknym, bogatym kraju. Chciałbym wam powiedzieć, że nasz naród, że nasz kraj jest przepiękny, jest po prostu przepiękny. Przepiękne krajobrazy, przepiękne miasta, przepiękne jeziora, przepiękne morze. A w naszym kraju po prostu, gdy pojedziemy, powiedzmy, nie wiem, gdzieś w góry, nad morze, gdzieś nad jezioro, jest po prostu przepięknie. I ci, którzy narzekają i mówią, że Polska jest brzydka, nie mają racji. Naprawdę, nie mają racji. Ja ostatnio trafiłem na kanał takiego youtubera, który właśnie oglądał sobie na jednym filmiku e, polskie... Teraz mi to wypadło z głowy, kurde. A, polskie krajobrazy, przepraszam, po prostu nieraz może wypaść z głowy, bo bardzo dużo pracuję nad nowymi filmami. Teraz jeszcze film mam nagrać czterdziestominutowy, więc po prostu wow. No jest dużo pracy, chodzę spać późno, wstaję o piątej, praca, praca, praca i praca. Um, słuchajcie, no i właśnie ten gość oglądał polskie krajobrazy na swoim filmie i był zafascynowany. Był nimi zafascynowany. On robił miny, o wow, no nie? Wow, beautiful, beautiful country, beautiful country, Poland. A typowy Kowalski? Brzydka Polska, bo mało dali kasy, to brzydka Polska, tak? <laughs> Masakra, po prostu wiecie, my Polacy lubimy narzekać na nasz kraj. Brzydko, brudno. No, brudno to jest, bo po prostu wiele, wiele Polaków nie potrafi dbać o przyrodę, o naturę, wyrzucają butelki gdzie popadnie, yy, pudełka, nie wiem, po czymś tam, po papierosach, puszki. To jest po prostu masakra. Dbajcie o przyrodę, dbajcie o naturę, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Słuchajcie, mm, <clears throat> I oglądał, był zafascynowany. I muszę wam powiedzieć, że ludzie z zagranicy, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy e, we Francji, czy w Anglii, czy w Holandii, są tam na pewno tacy ludzie, którzy o wiele bardziej doceniają polski naród niż sami Polacy. Jestem o tym przekonany, że w Stanach Zjednoczonych wielu Amerykanów bardziej docenia piękno naszego kraju, piękno Polski niż sami Polacy. Piszcie w komentarzach, jak wy uważacie, ale ja tak uważam, to jest osobiste, osobiście moje zdanie, że Amerykanie widzą o wiele bardziej piękno Polski niż sami Polacy. Spotkałem się już też z taką tezą, że właśnie ktoś przyjechał z zagranicy i powiedział, że Polska jest piękna, a za chwilkę jakiś mężczyzna, Polak, to było w Warszawie, powiedział, że nie, nie, Polska nie jest piękna, bo ludzie, bo mało kasy, bo ludzie są w ogóle mm, dla siebie niemili, chamscy i tak dalej. Wiecie, co odpowiedział ten człowiek z zagranicy? Odpowiedział: ja nie mówię o ludziach, ja mówię o przyrodzie, o naturze, o... E, znowu wypadło, ja! <laughs> O krajobrazach, właśnie. Nie mówię o ludziach, mówię o przyrodzie, o naturze, tak? Natura to przyroda. O krajobrazach naszego przepięknego kraju. A krajobrazy są naprawdę przepiękne. Naprawdę są przepiękne. I słuchajcie, myślę, że gdybyśmy weszli na YouTube albo w ogóle Google, e, Google Grafika, <laughs> Google, Google, dobra, na Google'a. <laughs> Dobra, ale okej, na poważnie, gdy wejdziemy na Google w grafikę i wpiszemy sobie polskie piękne krajobrazy albo Polska piękne krajobrazy, fascynujące, zatyku, zatykające wdech w piersiach krajobrazy. Przepiękne, przepiękne. Nie musimy w ogóle jeździć za granicę, nie musimy jeździć do Stanów, nie musimy jeździć do Turcji, do Tunezji, żeby po prostu podziwiać przepiękny krajobraz. Ponieważ mamy przepiękne krajobrazy u siebie w Polsce.
Naprawdę, taka jest prawda. Możecie mnie wyśmiać za któreś słowo, ale ja tutaj jestem sto procent sobą. Ja tutaj na sto procent mówię prawdę. Nie udaję. Teraz na tym filmie nie ma wykre- wykreowanej postaci. To ja, Sebastian, który mówi, że polski naród jest przepięknym narodem. Przepięknym, silnym narodem. Dbajmy o nasz naród, o przyrodę, która jest w naszym narodzie, którą tak wielu Polaków zaśmieca swoimi śmieciami, br- brudami. Dbajmy. Dbajmy o środowisko, bo to jest bardzo ważne. Możemy się z tego śmiać. Śmiejcie się. Pamiętacie niektóre filmy? Na niektórych filmach było tak, że ludzie się śmiali z tych, którzy mówili dbajcie o środowisko, a za dziesięć lat żyli w brudzie, w ubóstwie i śmierdziało. Więc kim wolisz być? Inteligentnym, dbającym o środowisko człowiekiem wartościowym? Czy kimś, kto chce żyć w brudzie, który nie dba o środowisko? A potem cała ziemia, nasza planeta cierpi z naszej głupoty. Zastanówcie się nad tymi słowami, które właśnie powiedziałem. To nie jest wykreowana postać. To jestem ja, Sebastian. Na wszystkich filmach, jakie powstawały od początku, to była wykreowana postać. Wszystko. Słowa, zachowanie, zacinanie się podczas e, wypowiedzenia jakiegoś zdania. Powiedzmy, jak mówiłem, a tutaj macie ksią-, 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 książki. Właśnie, to wszystko jest wykreowane. Nie będę wam pokazywał zawsze mnie prawdziwego, taki jak jestem w życiu prywatnym, poza kamerami. Nie zawsze będę wam pokazywał prawdziwego siebie.
Ale często będę wam mówił o tym, co warto robić, o tym, o czym warto pamiętać i o co warto dbać. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam.